Siemka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roksana i dzisiaj mam dla Was piosenkę, która mocno kojarzy mi się z tym ostatnio popularnym memem, czyli że chciała być jak Oliwka Brazil, ale jej nie wyszło, coś takiego, dlatego mam dzisiaj piosenkę właśnie Mariny.
Lipgloss.
Tam widziałam początek, jest grubo, jest mocno, dlatego koniecznie zostańcie do końca, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Wbijajcie też na Instagrama, tam udzielam się codziennie, a teraz już przejdźmy do tej piosenki.
Ja. Wygrzani jak 2CB, nikt tu nie wie, o co B. Drogi przeplatają się, nasi ex mijają się.
A nie mówiłam?
A nie mówiłam, że to jest po prostu zbyt mocne. Ja nie wiem, co tutaj za transformacja przebiegła. Taka metamorfoza Mariny w coś, czego ja za bardzo na razie nie rozumiem.
Lipgloss.
Jakaś taka trochę...
Cardi B.
Yeah. Patrzą, czy nie znają cię. Znowu obcinają mnie. Ja to nie Ewa Sonet, rozlewane jest moje w mojej dłoni Gucci bag, gorące jak San Jose.
Ja nawet nie rozumiem, o czym ona śpiewa. I taki szept, trochę taki jak aż przerażający w pewnych momentach.
ASMR.
Yeah. Mówisz do mnie, czy my znamy się? Leci moja muza, a ty pytasz, kto to jest? Nie rób sobie beki, dzieciaku popraw szelki. Wyłączcie te kamery, Mara nie chce kartoteki.
Tutaj wygląda trochę jak Ari, co na pewno na plus, bardzo fajne ujęcie. I stylizacje są bardzo fajne, ale no
Nie powiecie mi, że nie, ale ta piosenka po prostu mrozi.
mnie mrozi i totalnie dalej nie wiem, o czym ona jest.
Świecę się jak lip gloss, klei się jak sticky sticky. Jestem bossem tak jak Rick Ross albo Nicki Nicki. Slicky bitches chcą być blisko, każda na coś liczy. Ze mną moje milfy kręcą duże cyfry.
Co tu się zadziało? Tutaj się zadziało więcej niż w moim całym życiu. Refren trochę taki sztuczny. Ja nie wiem, ona chyba trochę aspiruje na Nicki, na Cardi, ale ja wiem, że teraz ta muza się sprzedaje, ale po prostu ona ma taki piękny głos, że aż szkoda po prostu go zatracić w takich piosenkach, w takim stylu.
Padli dobre miny do złej gry, no bo mam status gwiazdy. Pupa skacze góra dół, twoja laska kiedy słyszy to wchodzi na stół. Za dużo wypiłeś, za dużo użyłeś słów. Wszyscy wiedzą, że mówi za ciebie mało.
Co ona zrobiła? Co ona zrobiła? I kto to jest ta Maggie? One tutaj są we dwie, ale tak szkoda mi, że ta piosenka poszła w tą stronę i że się nie rozwinęła tak bardziej, wiecie, muzycznie.
Twoja lala patrzy na mnie, jakby chciała problem mieć. Bo ich im Bild, ist dein Freund schon in my DMs.
Nie, no nie, nie.
Nie mów po niemiecku!
Nie mów po niemiecku!
Ej, szkoda mi paznokci na te suki. Backstage, Loża VIP, a nie Groupie. Rendezvous langweilen mich, die Boys werden Pussys. Owijam wokół palca, potem rzucam, jak się znudzi. Seitdem es bei mir läuft, schieben Bitches Depressionen. Will sie auch vernünftig tun, mach mein Major sie zu Ho.
Ja nawet myślę, że ta piosenka miałaby prawo bytu.
Gdyby tekst był trochę może bardziej fancy, trochę taki ciekawszy i bardziej zrozumiały, w tym momencie no dla mnie jest to tak słabe, że ja na pewno tego nie będę słuchać i myślę, że nawet to nie stało się jakimś wiralem na TikToku, chociaż już ma ta piosenka 4 dni, więc coś też o tym świadczy. No niestety, ale ta piosenka jest nie do końca dobra. Marina ma zdecydowanie lepsze piosenki.
Szmaty biją się o tron, z biznes mamą robię song. Na co ty pracujesz lata, ja zrobiłam w jeden rok.
Świecę się jak lipgloss, kleisz się jak sticky sticky. Jestem bossem tak jak Rick Ross albo Nicki Nicki.
No, sami widzicie. Dajcie znać, czy wam się podoba ta piosenka, czy siada, czy buja. Bo bujać to ona trochę buja, ale nie są to moje klimaty. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!